Najlepszego. Zdrowia w szczególności. Mojej wspaniałej harcmistrz, pani druhnie, pani i oczywiście Alanowi, który tak wspaniale reprezentuje harcerstwo. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Proszę mi wybaczyć, że mikrofon wzięłam do ręki, ale jestem z tego pokolenia innego i nie mam tak wspaniałego głosu jak pani Telimena.
Bo my ją uczymy i będzie miała taki wspaniały głos jak
Cieszę się bardzo, dziękuję bardzo. Szanowna Pani Dyrektor, grono pedagogiczne i pracownicy szkoły. Spotykamy się dzisiaj w dniu bardzo szczególnym. Warto przy tej okazji przywołać słowa pisarza Wiktora Hugo, który stwierdził, że życie składa się z przywitań i z pożegnań. Zdanie to znakomicie wpisuje się w sytuację naszych pociech, którzy właśnie opuszczają mury tej szkoły. Każdy z nich zmierza już w swoją stronę, wybiera szkołę średnią, w jakiej przyjdzie mu się zmierzyć z nowymi zadaniami, w jakiej rozpocznie nowe przyjaźnie. Dziękujemy wychowawcom, nauczycielom, wszystkim pracownikom za momenty przynoszące wiele radości, sukcesów, owocnych znajomości, czasem zaś chwil wymagających wiele wysiłku i ogromnego zaangażowania. To właśnie wy wykazaliście się wielką cierpliwością, życzliwością, wprowadzając nieocenioną dla nas atmosferę bezpieczeństwa. Pokazaliście, co w życiu najważniejsze, promując najwyższe wartości etyczne i moralne. Dlatego też wręczając kwiaty, serdecznie dziękujemy wszystkim za ogromny trud i wysiłek, który włożyliście w edukację i wewnętrzny rozwój naszych dzieci. Życzymy również zasłużonych wakacji w gronie najbliższych. Dziękuję.
Prosimy o zabranie głosu panią dyrektor.
Ja jeszcze raz chciałam bardzo serdecznie podziękować rodzicom za 3 lata współpracy. Tak jak pani Ewa powiedziała, to były te wspaniałe placki, pierniki. Co prawda efekty widać tego wszystkiego, ale to nic, były naprawdę bardzo smaczne. Przypomnę, że były one na cel charytatywny, dlatego też tym bardziej Państwu dziękuję. Dziękuję, że przychodziliście na dyżury, na dyskotekę, pilnowaliście razem z nami swoich pociech i jeszcze wiele, wiele innych okazji i sytuacji, działań waszych przez te 3 lata miało miejsce. Bardzo dziękuję. Ale szczególne podziękowania chciałabym skierować w stronę pani Joanny Pętkiej, która przez wiele, wiele lat była przewodniczącą Rady Rodziców. Dzisiaj Magda, ostatnie dziecko pani Joanny, opuszcza szkołę, już nie będzie przewodniczyła Radzie Rodziców, dlatego też bardzo serdecznie dziękuję w imieniu własnym, grona pedagogicznego, pracowników, a także uczniów.
Oficjalna część uroczystości dobiega końca. Pozostaje nam z szacunkiem wyprowadzić sztandar. Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Poczet sztandarowy odmaszerować. Spocznij.
Prosimy jeszcze jednego chwileczkę wytrwałości, bo klasy trzecie przygotowały małą niespodziankę dla wychowawców.
Nie płacz, Ewka, bo tu miejsca brak na twe babskie łzy. W naszej szkole miłość hula wiatr, nie się drzwi. Wciąż pamiętam pierwszy szkolny dzień, gdy poznałem ich. Pierwsza Miłość pierwsze smutku łzy. Nie zapomnę nic, żegnam was. Już wiem, nie załatwię wszystkich pilnych spraw. Idę sam, właśnie tam, gdzie czekają mnie. Tam przyjaciół kilku mam, od lat. Dla nich zawsze śpiewam, dla nich gram. Jeszcze raz żegnam was, nie spotkamy się. Spędziliśmy tutaj kilka lat, dobrych albo złych. Dobra śledzia i przyjaźni kwiat, oto marzeń szyk. Hej koledzy nasi z młodszych klas, zostajecie tu. Trzecia B odchodzi, żegna was. Idą stary świat, żegnam was. Już wiem, nie załatwię wszystkich pilnych spraw. Idę sam, właśnie tam, gdzie czekają mnie. Tam przyjaciół kilku mam, od lat. Dla nich zawsze śpiewam, dla nich gram. Jeszcze raz żegnam was, nie spotkamy się.
Trzecia A ma utwór przygotowany a cappella, czyli bez instrumentu, chociaż pan Darek będzie nas wspierał w tym. Raz, dwa, trzy.
Z tą dziewczyną chcę poznawać matmę, do tych zadań wracam często skrycie. Chcę ją mieć jak marzenie. Uśmiech choć mi dzisiaj daj na pocieszenie. Kiedy ją poznałem tak przypadkiem, uśmiechała do mnie się ukradkiem. Czuję ją i widzę stale.
Jedna druga lekcja i już jest wspaniale. Jolka, Jolka to dziewczyna, tylko ona jedna i jedyna. Widzę ją wciąż bez końca. Czuję, że to chyba lekcja jest gorąca. Jolka, Jolka to dziewczyna, tylko ona jedna i jedyna. Widzę ją wciąż bez końca. Czuję, że to chyba lekcja jest gorąca. Jedna się domaga wciąż wygody, inna jest niepewna swej urody. Jesteś jak słońce w letnią porę, swym uśmiechem oczarujesz mnie wieczorem. Kiedy ją poznałem tak przypadkiem, uśmiechała do mnie się ukradkiem. Czuję ją i widzę stale. Jedna druga lekcja i już jest wspaniale. Jolka, Jolka to dziewczyna, tylko ona jedna i jedyna. Widzę ją wciąż bez końca. Czuję, że to chyba lekcja jest gorąca. Jolka, Jolka to dziewczyna, tylko ona jedna i jedyna. Widzę ją wciąż bez końca. Czuję, że to chyba lekcja jest gorąca. Jak nakazuje tradycja naszej szkoły, poloneza czas zacząć.
<laughs>